W środę w Radiu Gdańsk.
Ziemia obiecana, mała Ameryka, którą przyjeżdżali budować ludzie z całej Polski. I tak ją nazywali. Dziś trafia na szczyty rankingów najszczęśliwszych miast, bo tak oceniają życie tu mieszkańcy. Jak powstawała, rozwijała się, jaka jest dziś? Zapraszamy do Gdyni, a naszymi przewodnikami będą zafascynowani tym miastem ludzie. Świat Gdyni w Radiu Gdańsk w każdą środę po 15. Zapraszam do mojego miasta. Magda Manasterska.
Reklama.
Szukasz hobby dla siebie? Odwiedź sklep modelarski Modelmania. Kolejki, modele do sklejania, Warhammer. Sklep modelarski Modelmania. Gdańsk Wrzeszcz, Galeria Metropolia, poziom -1. Więcej na modelmania.com.pl.
Parararararara. Piosenka jest dobra na wszystko. Panie i panowie, wysocy i niscy, w cylindrach i bez. Zapraszamy na wyjątkowe wydarzenie muzyczne. Koncert plenerowy Politechniki Gdańskiej. Zabrzmią piosenki z repertuaru kabaretu starszych panów. Wśród artystów Zbigniew Zamachowski. 17 czerwca, godzina 20:30. Politechnika Gdańska. Dziedziniec przed gmachem głównym. Wstęp wolny. Więcej informacji na pg.edu.pl. Do zobaczenia!
Gdynia to
wiatr we włosach,
zdrowe powietrze,
randki na plaży,
śpiew ptaków, kina plenerowe
koncerty, i pyszne jedzenie.
Znajdziesz tu wszystko, czego dusza zapragnie. Na wakacje i nie tylko.
Słuchajcie naszej audycji na żywo w piątek 16 czerwca od 12 do 15 i przekonajcie się sami.
Lato zaczyna się w Gdyni.
Reklama. Ogłoszenia.
Uwaga absolwenci szkół wyższych. Od 3 lipca rusza na Politechnice Gdańskiej rekrutacja na niestacjonarne studia drugiego stopnia na kierunku informatyka. Więcej informacji na stronie Wydziału ETI Politechniki Gdańskiej oraz na stronie Politechniki Gdańskiej zakładka Rekrutacja.
Ogłoszenia. Sponsorem audycji jest Jeep Eurocar, organizator Dni Otwartych Jeep Avenger w dniach 16-23 czerwca.
Sponsorem Autopilota jest Orlen.
Sponsorem Autopilota jest rodzinny czerwiec z Volkswagen Plichta z autami od ręki w salonach w Gdańsku i Gdyni.
Autopilot Radia Gdańsk.
W Żukowie w korkach, w drodze z Lnisk i Miszewa, na siódemce w Kokoszkach ciasno w obu kierunkach tracimy do 10 minut. Korki na obwodnicy w kierunku Gdyni od Osowej po Karwinę tracimy 20 minut minimum i jeszcze w Chwaszczynie zatrzymamy się w drodze z Gdyni i Żukowa, a także Osowej. Na Armii Krajowej ciaśniej z obu kierunków do Hawla i Łostowickiej to w Gdańsku. Jeszcze bez dużych korków, ale już tracimy około 5 minut w centrum Gdańska. Korki od Błędnika do Huciska i na Podwalu Przedmiejskim do Okopowej.
W Gdyni korki na Sopockiej i od połowy Wielkopolskiej na Karwinę, ale w drodze na Witomino już na Małokackiej i Rolniczej przystaniemy. Coraz ciaśniej na węźle południe, ścisk pod górę do tego do obwodnicy w drodze z Wrzeszcza i Oliwy.
Sponsorem audycji jest Jeep Eurocar, organizator Dni Otwartych Jeep Avenger w dniach 16-23 czerwca.
Sponsorem Autopilota jest Orlen.
Sponsorem Autopilota jest rodzinny czerwiec z Volkswagen Plichta z autami od ręki w salonach w Gdańsku i Gdyni.
Jest 15.
Radio Gdańsk. Wiadomości.
Robert Sielski.
W gdańskiej Solidarności bez zmian Krzysztof Dośla pozostaje przewodniczącym regionu. Do samorządów mają trafić dodatkowe pieniądze, zakłada to nowelizacja budżetu państwa, mówił w Radiu Gdańsk rzecznik rządu Piotr Miller.
Przewidujemy, że 14 miliardów złotych trafi do samorządów.
Ambasador Polski na Ukrainie Bartosz Cichocki odwiedził Chersoń. Szczegóły na koniec wiadomości. Dotychczasowy przewodniczący regionu gdańskiego NSZ